Cześć, witam. Dzisiaj mamy czwartego maja, trzydziesty ósmy dzień prowadzonego przeze mnie eksperymentu odchudzającego metodą Dieta Doman, śniadanko. Najpierw przegląd sylwetki, już mi te spodnie zaczynają opadać. Ważenie dziewięćdziesiąt pięć i jeden, wczoraj było dziewięćdziesiąt pięć chyba i sześć. Na razie tego nawet kontroluję to tylko tak wstępnie, dokładnie. Ale dziewięćdziesiąt pięć i sześć było wczoraj, dzisiaj dziewięćdziesiąt pięć i jeden czy dwa. To tam się może zmieniać. Także wszystko jest w najwyższym porządku. Jest szansa, że na koniec tygodnia plan będzie zrealizowany. Tak sobie zaplanowałem, że dobrze, żeby było poniżej dziewięćdziesięciu pięciu, no ale to też się absolutnie nic nie dzieje. Większy problem mam tutaj ze... Akurat kupiliśmy taki chleb. Są takie wielkie kromy, no i dwie kromki takie, a dwie kromki jak poprzednio, no to to jest troszkę innego. No ale spróbuję zjeść dwie takie. W każdym razie, no to zjem sobie najwyżej pół na, na kolację, czy, czy, czy całą będą, będą trzy, no jakieś większe. Pomidorki, cały pomidorek i jajecznica na boczku z dwóch jajek z jednym plasterkiem, herbatka zielona z jednym plasterkiem boczku. Yy, I to już ta jajecznica zostanie. Dwie, dwa jajka i jeden plasterek boczku. Pomidorek, no chleb, oczywiście mniejsze kromki w tym tygodniu jakoś wyjątkowo te kromki są duże. Taki chleb mamy. Jeszcze raz chciałem powiedzieć, że je się to, co się ma. To nie jest żadne... I ja wiem, co ja jadłem. W ciągu tego miesiąca wiele rzeczy ograniczyłem, ale jeszcze poprzedniego miesiąca, ale ciągle jeszcze dążę do, żeby ograniczać. Natomiast no, jeżeli mi waga spada, no nie będę ograniczał na wariata, po prostu wszystko jest pod kontrolą. Stąd też nazwa tej diety, dieta logiczna. Logiczna, dlatego że cały czas myślimy, kontrolujemy, yy, zastanawiamy się to, co mamy zrobić. Mamy jakiś plan od początku, który realizujemy i ja nie będę na siłę obcinał tego wszystkiego, żeby na siłę schudnąć piętnaście kilogramów w ciągu yy, następnego tygodnia, tam jeszcze pięć czy siedem, żeby było piętnaście. Nie. Maksymalnie założyłem sobie około piętnastu w ciągu trzech miesięcy. Będzie wcześniej, będzie dobrze. Natomiast yy, powolutku staram się ograniczać. Wyeliminowałem już te najgorsze yy, potrawy. Yy, no na przykład nie piję w ogóle napojów słod-, takich słodkich, gazowanych, bo to jest, to jest zabronione. Do zaspokajania pragnienia piję piję niegazowaną wodę. No bo oczywiście w tym czasie wypiłem kilka razy po, po pół puszki Coca-Coli gdzieś tam, no tak, ale to było tylko tak jakby można to powiedzieć na smak. Nawet tak poza kamerą zjadłem tam może łącznie z dziesięć cukierków czekoladowych. To też szczególnie ciasto jadłem w trakcie świąt, gdzieś tam po kawałeczku do kawki. No to tego w ogóle nawet nie zapisuję, bo to są jakieś takie drobne rzeczy. Oczywiście jest jakaś rama i gdybym, miałbym problem, gdybym, gdyby waga mi nie spadała, ale mi spada, wszystko leci zgodnie, zgodnie z, z programem, więc myśląc logicznie, dalej prowadzę sobie tą, tą dietę. Natomiast no na pewno chleb to jest rzecz, którą no nie chciałbym w ogóle nawet jeść trzy kromki, dwie i pół to jest takie tego lub dwie. Dwie to jest takie będzie minimum, gdzie staniemy. Wiadomo, miskę już pokazałem, którą zamieniłem na mniejszą. Obowiązkowo sałatka George, obowiązkowo otręby, woda mineralna, no i dobre samopoczucie. Także to zapraszam, zapraszam na następny posiłek. Ja sobie teraz to zjem i nagram. Drugie śniadanko w trzydziestym ósmym dniu diety. Jak zwykle kornerek z dwoma łyżkami otrąb pszennych. Kawałek pół bananka, pomarańcz i kawałek jabłuszka, pół jabłka i kawka. Także ja sobie to teraz zjem, nagram i do zobaczenia w trakcie obiadku. Pora na obiadek. Dzisiaj rybka. Yy, dwa kawałki, no nie za duże te kawałki, ale dwa kawałki takie mniej więcej dorsza. O. Tak jeszcze pokażę, może się nie rozwiało. Takie dwa kawałeczki dorsza. Dwa, cztery, sześć, siedem. Siedem takich małych kartofelków tych fajnych. Jeden ogóreczek i woda do popicia. Także ja sobie w tej chwili to zjem. Zapraszam na kolacyjkę. Ostatni posiłek w dniu dzisiejszym, kolacyjka. Jak zwykle sałatka George, cała miska. I tu mam dwie kromeczki, dwie połówki, czyli jedna kromka. Ta jest akurat z serkiem i pod spodem jest smalec, taki swojski, tutaj gdzieś kupili. No a tutaj masełko i taki większy kawałek białego sera. No i tutaj jeszcze kiełbaska na, na przekąszenie. Więcej dzisiaj, dlatego że czeka mnie nauka w nocy, będę długo siedział, nie wiem, może do dwunastej, może dłużej. Także muszę troszeczkę więcej zjeść. Także dziękuję za spędzony dzisiaj dzień. Do jutra. Ja sobie teraz to w spokoju zjem i, i nagram.